Cześć, witam Was w drugiej części filmu dotyczącej związków niesakramentalnych i w tej części filmu będę chciała omówić Wam temat tego, jak ratować własną duszę i jak zmienić swoją sytuację życiową. Słuchajcie, nie ma to żadnego znaczenia, czy Wy jesteście stanu wolnego i jesteście w związku z drugą osobą stanu wolnego, czy Wy jesteście po rozwodzie i jesteście w związku z drugim rozwodnikiem, czy Wy jesteście osobą stanu wolnego, ale jesteście w związku z rozwodnikiem. Nieważne, czy z tą drugą osobą macie już dzieci, kredyty hipoteczne, nieważne jak ciężka jest i skomplikowana Wasza aktualna sytuacja związku niesakramentalnego, to nie ma absolutnie żadnego znaczenia. Słuchajcie, ja wiem, że wiele osób myśli sobie w taki sposób, że no oni by chcieli coś zmienić, no gdyby mogli cofnąć czas, no to by w taki związek nie weszli, no ale teraz to już tak głęboko zaszło, że tu małe dzieci ma z tą drugą osobą taki człowiek, jakiś kredyt hipoteczny, że już są tak mocne powiązania, że on już nic nie jest w stanie zrobić, że on nie jest w stanie wyjść z tego związku niesakramentalnego. No i tutaj ludzie zwykle się poddają na takiej zasadzie, że no ich sytuacja jest już zbyt skomplikowana. Słuchajcie, nie ma czegoś takiego. Po pierwsze i najważniejsze, Bóg jest Bogiem wszechmogącym. Wszechmogącym to znaczy, że może wszystko. Dla Boga nie ma absolutnie żadnego znaczenia poziom skomplikowania waszego problemu życiowego. Dla Boga nie ma tak trudnej sytuacji, z którą On nie byłby w stanie nic zrobić, bo On jest wszechmogący, On może zrobić wszystko, jak sama nazwa wskazuje, tak? Więc jeżeli Ty poddajesz się na swojej drodze do wyzwolenia się z grzechu, jakim jest związek niesakramentalny, tylko dlatego, że nie widzisz w tym sensu, widzisz bezsens, że już się nic nie da z tym zrobić, to znaczy, że Ty nie wierzysz w wszechmoc boską. Po prostu, no bo jeżeli Ty uważasz, że nic się nie da zrobić i nic nie robisz, no bo już jest zbyt skomplikowany problem dla Ciebie, no to znaczy, że Ty nie wierzysz we wszechmoc Boga, albo że liczysz sam na siebie, że Ty sam możesz coś zmienić. Ty sam z siebie po pierwsze nic nie możesz zrobić, wszystko co robisz i wszystko co masz w życiu to jest tylko i wyłącznie łaska Boża. I to mówi Pismo Święte bardzo jasno, że wszystko co masz, masz od Boga i Bóg jest wszechmogący, więc Ty nie możesz sobie powiedzieć, że o, już moja sytuacja jest tak skomplikowana, że nic się nie da zrobić i odpuścić sobie, dlatego że Bóg jest wszechmogący i dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych, nie ma rzeczy za trudnych i Twoja sytuacja jest dla Boga taka sama jak sytuacja kogoś, kto w Twoich oczach ma dużo lepszą sytuację. Po prostu dla Boga nie ma żadnych przeszkód. Ty sam nic nie zrobisz. Jedyne, co potrzebujesz zrobić, to wpuścić Boga do swojego życia, zawołać do Niego i poprosić Go, żeby On zaczął działać w Twoim życiu, żeby to On posprzątał ten bałagan, którego Ty narobiłeś. I słuchajcie, uśmiechnijcie się do siebie, uśmiechnijcie się do siebie w sercu, bo nie ma beznadziejnej sytuacji, nie ma po prostu. Każdą sytuację, nawet najbardziej skomplikowany związek niesakramentalny, Pan Bóg jest w stanie rozwiązać i naprawić. I Nie ma czegoś takiego, że już nic się nie da zrobić. Dla każdego jest szansa, dla każdego jest nadzieja, więc uśmiechnijcie się, uszy do góry. Waszą sytuację też da się naprawić. Tylko to musi zrobić Pan Bóg. Nie możecie polegać na sobie, bo wy sami nic nie jesteście w stanie zrobić. To musi dla was i za was zrobić Pan Bóg. No i słuchajcie, jak w ogóle, co jest jakby nam potrzebne do tego, żeby móc do tego naszego Boga zawołać i żeby faktycznie móc zacząć, wiecie, odczuwać jakieś zmiany w naszym życiu. Po pierwsze, musimy mieć świadomość naszego grzechu. Musimy mieć świadomość, że związek niesakramentalny to jest związek, który nakłada na nas grzech ciężki, czyli gdybyśmy umarli dzisiaj, będąc w związku niesakramentalnym, to idziemy do piekła. To jest aż tak poważny grzech. Musimy mieć tego świadomość. To jest pierwszy krok. Musimy uświadomić sobie nasz grzech. Drugi krok to jest żal za ten grzech. To znaczy, skoro już mamy świadomość, jak wielkim i potężnym grzechem jest związek niesakramentalny, to musimy mieć świadomość, jak bardzo my tym naszym związkiem niesakramentalnym ranimy Pana Boga, ranimy Jego miłość, Jego uczucia do nas, łamiemy Jego przykazania i musimy mieć żal. Musi nam być przykro z tego powodu, że my ranimy Boga naszym zachowaniem. To jest absolutnie niezbędne. Bez naszego żalu nie ma takiej możliwości, żebyśmy doznali jakiejkolwiek zmiany w naszym życiu, dlatego że żeby mogła nastąpić w naszym życiu zmiana, żeby Pan Bóg mógł działać w naszym życiu, to my musimy mieć chęć poprawy i wolę zmiany naszego życia. Ale jeżeli my nie mamy żalu za nasz grzech, jeżeli my nie uważamy, że nasz związek sakramentalny to jest coś złego i coś, co rani Boga, to jaką my możemy mieć chęć poprawy? Jak można mieć chęć poprawy się z czegoś, czego nie uważamy za złe? Rozumiecie, o co chodzi? Jeżeli nie uważacie, że wasz związek sakramentalny jest zły, no to nie będziecie mieć w sobie żadnej chęci poprawy, no bo jak można chcieć się poprawić z czegoś, co w naszym odczuciu jest dobre lub neutralne? No, to jest samo przez się jasne. Musicie mieć w sobie świadomość tego grzechu i żal za ten grzech, co doprowadzi was do tego, że jeżeli czegoś żałujecie, to chcecie to naprawić. I jak dojdziecie do momentu, że wy chcecie to coś naprawić, że wy chcielibyście coś zmienić w swoim życiu, ale nie potraficie tego zrobić, to to jest właśnie moment, w którym wołamy do Boga o pomoc. Ale musimy już dojść do tego momentu, gdzie mamy żal i mamy chęć poprawy. Jeżeli nie jesteśmy w stanie dojść do takiego momentu, nie potrafimy w sobie wzbudzić żalu czy chęci poprawy, no to słuchajcie, o to trzeba się modlić. Modlić się o łaskę dostrzeżenia swojego grzechu, o łaskę żalu za ten grzech i o łaskę chęci poprawy. Jeżeli tego nie czujecie, to musicie się o to modlić codziennie. I po prostu od tego nie ma żadnego przeproś, zmiłuj się. Po prostu codziennie musicie o to prosić. Jeżeli w sobie tego nie macie, to macie o to prosić. A jak będziecie prosić, to dostaniecie.
I dopiero wtedy, jak już mamy tą chęć poprawy, wołamy do Boga. Zawołajcie szczerze ze swojego serca do Boga. Powiedzcie Bogu, że wy bardzo chcecie zmienić swoje życie, że zabrnęliście bardzo daleko, że jest dla was to niemożliwe, nie wyobrażacie sobie jakiejkolwiek zmiany, nie umiecie nic z tym zrobić, jest to dla was trudna sytuacja. Zawierzcie swoje życie Bogu, zawierzcie swój związek niesakramentalny Bogu, błagajcie Boga na kolanach o to, żeby On rozwiązał waszą trudną sytuację, bo On jest wszechmogący i On może wszystko. I słuchajcie, po takim zawołaniu stajemy do walki. Musicie mieć świadomość tego, że wyzwolenie się ze związku niesakramentalnego, no my nie wiemy, jak ono nastąpi, tak? Nie wiemy, jaki scenariusz dla nas Bóg wymyśli, żeby nas z takiego związku uwolnić. Natomiast to, co wiemy i to, co możemy już na tą chwilę powiedzieć, to to, że takie uwolnienie się ze związku niesakramentalnego, zwłaszcza takiego skomplikowanego, im bardziej skomplikowany, no tym będzie to bardziej dotkliwe. Słuchajcie, to jest próba wyzwolenia się spod jarzma szatana. I to jest walka, to jest wojna. Musicie się na to nastawić, że to nie jest tak, że wy zawołacie do Boga i już Bóg wam wszystko poukłada i wy się któregoś dnia obudzicie, wiecie, w nowym życiu i będzie wszystko super. Nie będzie tak. Jeżeli wy prosicie Boga, żeby was z tego wyciągnął, że wy chcecie się odwrócić od tego grzechu, chcecie się nawrócić, zacząć nowe życie, to wypowiadacie wojnę szatanowi. W momencie, kiedy wypowiadacie wojnę szatanowi, to on nie pozostanie wam bierny i musicie się z tym liczyć. Słuchajcie, jak wygląda sprawa? Po pierwsze, i najważniejsze moim zdaniem, modlitwa codzienna. To, co ja chcę Wam szczególnie polecić, zwłaszcza przy trudnych, skomplikowanych sytuacjach życiowych, to jest nowenna pompejańska. W ogóle nie ma takiej możliwości, żeby podchodzić do bardzo skomplikowanej sytuacji życiowej bez nowenny pompejańskiej. Nowenna pompejańska to jest modlitwa, która czyni cuda. Ja Wam zalinkuję w opisie do tego filmu taki odnośnik, jak tę modlitwę się odmawia i jak to wszystko wygląda. To jest modlitwa różańcowa do Matki Bożej. Ona trwa 54 dni. Jest to niesamowicie silna modlitwa, która czyni cuda. Ta modlitwa nawraca, nie wiem, satanistów, więc jest to bardzo, bardzo silna modlitwa, ale musicie się liczyć z tym, że to jest wypowiedzenie wojny szatanowi i to będzie bardzo prawdopodobne, że jeden z najcięższych okresów w waszym życiu. Mogą się zdarzać różne problemy zdrowotne, finansowe, może się zdarzyć utrata pracy, wielkie kłótnie w rodzinie, wielkie problemy zdrowotne, czy to wasze, czy waszej rodziny, jakieś nieprzewidziane sytuacje losowe, nakumulowanie się bardzo złych wydarzeń. Takie rzeczy będą się dziać, bo szatan będzie o was walczył. Nie myślcie sobie, że szatan, który trzymał was w grzechu śmiertelnym przez 20, 30, 40 lat, on sobie teraz, wiecie, pozwoli na to, żebyście wy się nawrócili i odeszli do Boga. No nie ma takiej opcji, on będzie o was walczył, bo on nie po to się męczył tyle lat, żebyście wy sobie się teraz nawrócili i wiecie, i żyli sobie z Bogiem. Więc wy idziecie na wojnę, musicie mieć pełną świadomość tego faktu, że wy idziecie na wojnę.
I wy tą wojnę wygracie tak długo, jak będziecie wytrwali. Musicie pamiętać, że szatan będzie działał tylko w takim stopniu, na jakim pozwoli mu Pan Bóg. Pan Bóg dopuści działanie szatana tylko w takim stopniu, który wy będziecie w stanie udźwignąć. Pan Bóg nie dopuści do tego, żeby szatan walczył z wami w taki sposób, którego wy nie będziecie w stanie udźwignąć, który mógłby was zniszczyć. Absolutnie nie ma takiej opcji. Wszystko, co się będzie działo, będzie działo się tylko w takim zakresie, jaki jesteście w stanie udźwignąć. I nad tym będzie czuwał Bóg, więc nie bójcie się, bo ta walka jest zwycięska. Jedyne, co musicie zrobić, to wytrwać. Po prostu wytrwać w tym i wszystko będzie dobrze. Poza nowenną pompejańską musi być codzienny różaniec. Jak już zakończycie nowennę pompejańską, codzienna modlitwa różańcowa w ogóle nie ma o czym gadać. Musi być. Dalej, nowenna do Matki Bożej rozwiązującej węzły. Bardzo Wam polecam tą nowennę, ona jest 9-dniowa, po nowennie pompejańskiej. Super sprawa. Koronka do krwawych łez Maryi, zwłaszcza w bardzo trudnych, takich bardzo, bardzo ciężkich sytuacjach związków niesakramentalnych, gdzie są łzy, gdzie jest dużo smutku, jakiegoś depresji i tak dalej. Polecam Wam wtedy tą koronkę do krwawych łez Maryi odmawiać też codziennie. No i koronka do Bożego Miłosierdzia, to takie najskuteczniejsze, najmocniejsze modlitwy, jeżeli chodzi o walkę duchową. Kolejna kwestia, to bardzo bym Wam polecała odmówić akt zawierzenia się Najświętszej Maryi Pannie. To jest bardzo ważne i to Wam bardzo, bardzo pomoże. Są rekolekcje w internecie, 33 dni do zawierzenia się Najświętszej Maryi Pannie. Ja Wam podlinkuję te rekolekcje w opisie do tego filmu. Podlinkuję Wam też mój film odnośnie tych rekolekcji. Opowiadam w tym filmie, czym są te rekolekcje, o co w tym chodzi, do czego one prowadzą i tak dalej, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to koniecznie zajrzyjcie do opisu. Kolejna kwestia, codzienne umartwienia, jałmużny, drobne akty pokuty, wszystko, co będzie nas spotykać w życiu, czy to jakieś stresy, smutki, nie wiem, cokolwiek by się złego nie działo, jakieś nasze złe odczucia, wszystko oddajemy Bogu w intencji uwolnienia nas z naszej trudnej sytuacji życiowej. Mało tego, wszystkie takie rzeczy dobre, które robimy, jakieś jałmużny właśnie, jakieś, wiecie, pomaganie innym ludziom bezinteresowne, każde czyny miłości, które wykonujemy w naszym życiu, wszystko przeznaczamy z intencją uwolnienia nas z naszej ciężkiej sytuacji życiowej. Drobne akty pokuty, drobne akty miłości, wszystko to oddajemy Bogu, mówimy: Boże, oddaję Ci ten uczynek, czy to umartwienie, czy tą jałmużnę, oddaję Ci w intencji uwolnienia mnie z mojej trudnej sytuacji życiowej. To są takie małe ofiary i to musi być. Kolejna kwestia, zamawianie mszy świętych w intencji uwolnienia od trudnej sytuacji życiowej. Zamówcie za siebie, przynajmniej raz w miesiącu, zamówcie sobie mszę świętą w intencji uwolnienia Was z trudnej sytuacji życiowej. Raz w miesiącu dacie radę, zamówcie sobie, idźcie na tą mszę świętą, pomódlcie się w intencji waszego uwolnienia. Dobrze jest też modlić się za swojego partnera ze związku niesakramentalnego, o jego nawrócenie, o jego uwolnienie również.
No i jeżeli byście mieli już bardzo sytuację taką życiową, bardzo trudną, bardzo ciężką, nie radzilibyście sobie, nie mielibyście z kim pogadać, to słuchajcie, macie swojego proboszcza, wikarych w swojej parafii. Jeżeli macie problemy duchowe, jeżeli jest wam ciężko, idźcie, porozmawiajcie z nimi, oni udzielą wam wsparcia duchowego. Kolejna sprawa, jest wspaniała wspólnota, nazywa się Sychar, to jest wspólnota trudnych małżeństw, ale jeżeli jesteście w związku niesakramentalnym, trudnym, oni wam też udzielą pomocy. Ja wam zostawiam linka do tej wspólnoty, to jest przewspaniała wspólnota. Tyle po prostu pięknych świadectw, różnych wspaniałych uzdrowień sytuacji życiowych, jak tam przeczytacie, to po prostu serce wam urośnie. Naprawdę, bardzo wam polecam, żebyście odwołali się do wspólnoty Sychar. Tam ludzie wam pomogą, są niesamowici ludzie, niesamowite historie, więc zwróćcie się do nich, oni się w tym specjalizują, oni wam udzielą wszelkiej pomocy duchowej, emocjonalnej, psychologicznej, oni wam pomogą, więc zwróćcie się do wspólnoty Sychar. I słuchajcie, miejcie wiarę, niczym się nie martwcie. Im większe będzie, znaczy im cięższa jest wasza sytuacja, to prawdopodobnie tym dłużej będzie trwało naprawienie tej sytuacji, tym więcej jakichś trudnych, wiecie, przykrości was spotka, trudnych sytuacji, trudnych momentów. No, szatan będzie o was walczył. Musicie się na to nastawić, że wy będziecie w stanie wojny z szatanem. Ale słuchajcie, warto, warto, bo wy tą wojnę z Bożą pomocą wy to wygracie. I przyjdzie moment, przyjdzie moment w waszym życiu, że wygracie tą wojnę i wy będziecie mogli pójść, spokojnie się wyspowiadać i przyjąć Jezusa w Eucharystii. To jest po prostu tak niesamowite uczucie po jakiejś wielkiej zmianie swojego życia, kiedy wy możecie iść się wyspowiadać i przyjąć Jezusa. Po prostu ja nie umiem wam tego nawet opowiedzieć. Ja sama byłam w sytuacji bardzo ciężkiej, gdzie ja nie mogłam się wyspowiadać, nie mogłam podejść do Komunii Świętej i słuchajcie, ja też się modliłam, ja też prosiłam Boga o to i Bóg naprawił moją sytuację życiową. I po prostu moja pierwsza spowiedź święta, moja pierwsza komunia święta, wiecie co, to teraz mam łzy w oczach, jak o tym sobie myślę, po prostu coś niesamowitego. Warto podjąć każdą walkę, każdy wysiłek, każdy trud, każdą modlitwę, każdą nowennę. Warto walczyć, nie wiem, miesiąc, pół roku, rok, 2 lata, 3 lata, ile by to nie było, dla tej Komunii Świętej, którą można przyjąć po takim czasie, naprawdę warto walczyć i nie poddawajcie się. Bóg jest wszechmogący, dla Niego nie ma takiego problemu, którego Bóg nie mógłby rozwiązać. On wam ze wszystkim pomoże, o nic się nie martwcie, zaufajcie Bogu, zaufajcie Jego wszechmocy, módlcie się codziennie, podejmujcie wszelkie możliwe inicjatywy. Podejmijcie nowennę pompejańską, podejmijcie zamawianie mszy za siebie, podejmijcie akt zawierzenia się Maryi, módlcie się, módlcie się, wierzcie i ufajcie i zobaczycie, że wszystko będzie dobrze, Bóg was z tego wyprowadzi. Modlitwa to wasza najsilniejsza broń. Wszystko będzie dobrze, zobaczycie.